Czego się pan spodziewa w tym liście?
No nie wiem, raczej jestem uczciwy, także się niczego <laughs> złego nie spodziewam.
Ale to nie chodziło mi nie o uczciwość, tylko o wysokość składek emerytalnych. Czy to będzie smutna informacja w pana przypadku?
Myślę, że tak. <laughs>
A dlaczego?
Wie pani, no przeważnie tak jest. No, nie oczekujmy tutaj cudów. Wiadomo, że ZUS tak robi, żeby to było jak najmniej, bo wiadomo, jest kryzys, jest coraz mniej młodych ludzi, te składki są coraz mniejsze, no i ta sytuacja się napina, że tak powiem. Także tutaj nie oczekiwałbym jakichś pozytywnych informacji.
A pani czego się spodziewa znaleźć, co pani znajdzie w swoim liście?
Ja podobnie myślę. Ja też tak myślę, mimo że tyle lat mam pracy, to jednak podejrzewam, że emerytura, jaką mnie czeka, to będzie rzędu 700 zł. Tak mi się wydaje, że to by było według takich szacunkowych danych. A co będzie?
Wie pani, no <laughs> wiadomo, każdy tu szuka oszczędności, może nie tam, gdzie trzeba, no, trudno mi powiedzieć, bo nie jestem politykiem, no ale każdy chce, że tak powiem, swoje wydrzeć.
No właśnie, jeszcze z ZUS-em jest taki problem, że w Polsce są niesamowicie wysokie koszta pracy. Ja wiem, jak ja prowadziłam własną działalność, to jest ponad 1000 zł składki ZUS-owskiej. Gdyby ta składka była mniejsza, powiedzmy, to większość ludzi by płaciła i byłoby więcej firm i tak by się napędzała, tak? No to każdy ucieka, gdzie się da.